Witam Was wszystkich w 14. odcinku z Likana. Jakiś czas temu wprowadzili nowe skille, znaczy pasywki, szóste, siódme. Jedna to jest riposta, druga dopalacz. Riposta daje odporność na dany skill w PvP, a dopalacz daje damage danego skilla. Są one w tym miejscu. Kupiłem sobie podręcznik za 200k. Przeczytamy sobie teraz. Wybiorę sobie wir miecza, ponieważ bodych jest najwięcej. Są tutaj na wszystkie klasy riposty, ale myślę, że wir miecza będzie najlepszy. Wybierzemy sobie tak. I żeby czytać dopalacz, trzeba wbić ripostę na P. Trochę się ją wbija, można wbijać punkcikami albo księgami. Ja idę poszukać czegoś na rynku. Znalazłem naszyjnik 2 KHP na 46 level. Mamy aktualnie 1 KHP, więc 1 KHP nam dojdzie. Trochę negocjowałem i 29,5 kk kupuję. I reszta kasy sobie zostawimy na razie. Podchodząc do kapitana, dostałem misję na rozszyfrowywanie informacji. Dałem dobrą odpowiedź i otrzymałem 1 300 000 expa i wbiłem 56 level. Odbieram właśnie po kolei wszystkie misje i poszedłem do Uriela. Oddaliśmy tą stronę pamiętnika, którą mieliśmy wcześniej wydropioną. I teraz zaczynają się kolejne misje. Jesteśmy już przy szóstej stronie i mam teraz iść do lochu pająków. Jestem już w V1, klikam pomnik i wracamy do Uriela. Oddaję właśnie stronę pamiętnika. Trochę expa i Young. Następna strona pamiętnika, trzeba lecieć do M2. Jestem u Juchwana. W pustyni zawadiacy. Trzeba zabijać, dopóki nie dropnie strona. To by było na tyle. Następny odcinek będzie za około 20 lat, jak zrobię tą misję. A tak serio to już ubiłem 30 zawadiaków i dalej nie mam strony. Z jednej grupki pająków dwa dropy, nogi pająka 3 HK, woreczek z 500k. Spoko. W końcu dropła po jakimś 35 czy 36, nie liczyłem dokładnie. Wracamy do Uriela. Pierw trzeba do Juchwana oddać. I teraz on wysyła nas do Uriela. Jestem u Uriela. Oddaję misję. I uwaga. 3KK expa. Jesteśmy teraz w tym samym miejscu i musimy zabijać wężowych wojowników. W końcu dropnęła strona pamiętnika, wracamy do Uriela. Jestem już u Uriela.
Exp, pelerynki i następny 50 level, ale już go mamy, więc robimy. Misja polega na zabijaniu elitarnych trujących pająków żołnierzy. Właśnie tu jestem, V1. Także bijemy. Dropnęła strona pamiętnika, trochę długo ją dropiłem, ale w końcu jest. Jestem przy Urielu. Oddajemy 5kk expa, 125k i symbol króla przepowiedni to do rangi. Lecimy teraz na górę Sohan po stare pudełko z papierami. Mam już pudełko i wracamy do Uriela. Oddaję misję. 5,5 kk expa, rękawica. No już prawie level będziemy wbijać. Teraz mam lecieć znowu do V1, zabijać tylko inne pająki. Z pierwszego mobka poleciała strona pamiętnika. Lecimy do Uriela. Oddaję misję. Tym razem będziemy musieli iść do Shinso, na pomnik kliknąć. 57 level up. Lecę do Shinso. Jestem już przy tym pomniku i wracam do Gina. Jestem już przy Urielu. Oddajemy misję. Exp Young i została nam ostatnia strona pamiętnika, zabijanie straszydłów w DT i kliknięcie pomnika. Pobiłem trochę te straszydła i teraz muszę iść na środek DT, kliknąć pomnik. Misja zrobiona, wracamy już po raz ostatni do Uriela. Oddaję ostatnią stronę, następne misje Mroczny Naród są dopiero na 60 level. 7kk expa, Księga Lidera, a teraz bierzemy się za misje konne. Koń zdechł, ale mam zioło z normalnych małp kiedyś wydropione. Wskrzeszamy konia. Mam akurat 3 medale, więc do zawadiaków myślę zrobię misję. Misja na 15 level konia, czarne orki. Lecimy. Zabiłem właśnie ostatnie orki, lecę do 101. Pierwsza próba. Nie weszło. Druga próba. Weszło. 15 level konia. Lecimy teraz misję na 16 level konia, zabicie 10 ezoterycznych dręczycieli. Na środku orków te ezoty takie. Pierwsza próba może wejdzie. Weszło. 16 level konia. Zrobimy sobie jeszcze ostatnią misję konia w tym odcinku na zabicie 10 szponów V1. Pierwsza próba. I nie weszło. Druga próba, może wejdzie. Spalił. Trzecia próba. Uwaga, dalej nie weszło. Czwarta próba, może w końcu wejdzie. Uwaga, weszło, 17 level konia. Została nam tylko misja z zawadiakami, najtrudniejsza. Znalazłem sztukę combo, którą przeczytałem i powinniśmy zakończyć trening. Mamy teraz combo na 2. Włączymy sobie, zobaczymy, jak to bije.
3, 4, 5, 6. Co? Raz, dwa, 3, 4, 5, 6. Aha. No dobra. Znalazłem branżę 1,5 KHP, której szukałem. Nie wiem dlaczego, ale typ w sklepie wystawił tutaj za 12, tutaj za 9. Kupujemy tą za 9. A tą poprzednią sprzedamy, jak naszyjnik 1 KHP poszedł za 4 KK, to ten raczej też. Kumpel chce kupić stare Ebo plus 6, które kiedyś ulepszaliśmy, oraz tą branżę 1 KHP. Łącznie daje 5 KK, sprzedam mu, zawsze będzie trochę więcej kasy. Sprzedane. Znalazłem gdzieś tutaj tani hełm plus 6 na 60 level, o właśnie ten, za 5 kk, w miarę tanio. I zawsze to będzie już lepszy hełm, daje dużo więcej defa i jeszcze blok ciosów, także hełm mamy z głowy. To by było na tyle w tym odcinku. Szykujcie się na następny, ponieważ będzie w niedużym odstępie czasu i szykuje się coś specjalnego. Otworzymy sobie jeszcze na koniec szkatułkę wodza orków. No i syf. Także cześć.